Witamy na kanale World of Tanks Polska. Najlepsze bitwy różnymi czołgami, przewodniki po mapach i drzewach technologicznych, przegląd nowości i zmian, akcje i humorystyczne scenki ze świata czołgów. Wszystko to możecie znaleźć u nas. Dopiero zaczęliście grać w World of Tanks? Podpowiemy Wam, co zrobić, by być najlepszym. Dowiecie się, jak grać różnymi pojazdami, co zrobić, żeby grać dobrze i gdzie na naszych mapach są najlepsze miejsca. Jesteście już zaprawieni w boju? Dzięki nam będziecie jeszcze lepsi. Jesteście tak świetni jak mouse w piaskownicy? W takim razie rozsiądźcie się wygodnie w fotelu, odprężcie się i odpoczywajcie z nami. Będziemy zamieszczać tutaj najśmieszniejsze historie ze świata czołgów, które zasługują na waszą uwagę. Nie będziecie się nudzili. Jeszcze macie wątpliwości? Ciągle wam czegoś brakuje? Napiszcie w komentarzu pod filmem. Czytamy je wszystkie i postaramy się spełnić wasze oczekiwania. Subskrybujcie, a nie pożałujecie. Subskrybowaliście? Gotowi? No to jazda!